W niedalekiej przyszłości globalne ocieplenie spowodowało ogromny wzrost poziomu mórz i zniszczyło nadmorskie miasta na całym świecie. Miliony ludzi zostało przesiedlonych, a szalony klimat powoduje globalny głód, więc rządy wprowadzają licencje na ciążę, aby walczyć z przeludnieniem. Aby to zrekompensować, naukowcy tworzą serię robotów zwanych M E, które nie wymagają tak wielu zasobów, aby przetrwać, jak ludzie. Wynalazcą tych mechów jest profesor Hobby, który na konferencji rozbiera mech kobietę na części i wyjaśnia, że roboty są zaprogramowane tak, aby reagowały na obrażenia lub ból i pamiętały, aby unikać przyczyny uszkodzeń, tak jak zrobiłby to człowiek. Niestety, nie naśladuje to ludzkich emocji, co prowadzi Hobby'ego do następnego kroku. Dziecka robota zaprogramowanego tak, by kochał swoich rodziców. Ten mecze będzie sprzedawany parom, które tęsknią za dzieckiem, ale nie mogą uzyskać pozwolenia na rozmnażanie. Dwadzieścia miesięcy po prezentacji Henry i jego żona Monika odwiedzają swojego syna Martina w szpitalu. U Martina zdiagnozowano rzadką chorobę i zawieszono go do czasu wynalezienia lekarstwa. Lekarz Martina martwi się o Monikę, która wciąż ma nadzieję na wyleczenie i często przychodzi czytać jego synowi, i radzi Henry'emu, aby pomógł Manys poradzić sobie z żalem, który obecnie tłumi. Mając nadzieję, że pomoże to jego żonie ruszyć dalej, Henry zgłasza się do beta testów Cybertronics i zostaje wybrany przez Hobby'ego do przetestowania swojego najnowszego wynalazku – dziecięcego mecze o imieniu David. Ten robot to prototypowe dziecko mecha zaprogramowane do doświadczania miłości. Monika jest obrażona tym pomysłem i kłóci się z Henrym, mówiąc, że próbuje zastąpić Martina, kiedy jeszcze nie jest martwy. Jednak Monika w końcu zdaje sobie sprawę, że musi wypełnić dziurę w swoim sercu i ma wielką potrzebę ponownego zaopiekowania się dzieckiem, nawet jeśli jest to mecze. Po ostatecznej zmianie zdania Moniki, Henry wyjaśnia, jak działa protokół imprintingu. Kiedy zdecydują się zatrzymać Dawida, mogą aktywować jego imprinting, czyniąc Dawida lojalnym wobec nich, tak jak zwykłe dziecko, które kocha swoich rodziców. Nadruk jest nieodwracalny, co oznacza, że jeśli para kiedykolwiek zdecyduje się zwrócić Dawida, zostanie złomowany. Dlatego bardzo ważne jest, aby nie odciskać, dopóki nie będą pewni. Później wieczorem Monika i Henry wpuszczają Dawida do starego pokoju Martina. David chce się dogadać i uszczęśliwić rodziców, ale wspomnienie, że nie jest prawdziwy, denerwuje Monikę. A ona w końcu zamyka przed nim drzwi, kiedy prosi ją, żeby go ubrała. Następnego ranka David obserwuje, jak Monika przygotowuje śniadanie z czystą ciekawością. Nadal obserwuje ją przez resztę dnia, gdy wykonuje swoje obowiązki, bez względu na to, jak bardzo Monika próbuje go ignorować. Kiedy staje się zbyt sfrustrowana, Monika odkłada Dawida do szafy. Chwilę później Monika czuje się winna i wypuszcza Dawida, tłumacząc się, że bawią się w chowanego. To sprawia, że David robi niespodziankę Manys w łazience, kiedy ona załatwia się, myśląc, że się tam ukrywa. Podczas kolacji David patrzy, jak jego rodzice jedzą i jest tym tak zafascynowany, że udaje, że pije z pustej szklanki, aby naśladować Henry'ego, a następnie naśladuje sposób, w jaki Monika je makaron. Kiedy makaron utknie Manys w ustach, David się śmieje, co zaskakuje jego rodziców do śmiechu. Później wieczorem, kiedy Monika przygotowuje Dawida do snu, w końcu opiekuje się nim, jakby był jej prawdziwym synem.
Jednak przypomina jej to również Martina w szpitalu, który doprowadza ją do płaczu. Następnego ranka Monika postanawia zainicjować protokół imprintingu, godząc się z faktem, że potrzebuje Dawida, aby poradzić sobie z sytuacją Martina. Kiedy kończy wypowiadać kod, który wywoła miłość Dawida, twarz chłopca łagodnieje i po raz pierwszy mówi do Moniki: Mamusiu. To już sprawia, że Monika bardziej się do niego przywiązuje, zwłaszcza gdy ją przytula. Pewnej nocy Monika szczęśliwie przygotowuje się do udziału w imprezie z Henrym. Jednak Henry martwi się uczuciem Moniki do Dawida, przypominając jej, że jest mekiem. Ale Monika postrzega Dawida jako dar. Kiedy David przychodzi się pożegnać, rodzice coś czują i zdają sobie sprawę, że zużył drogie perfumy Moniki. Co gorsza, David pyta Monikę, czy pewnego dnia umrze. Monika potwierdza, że tak, ale nie chce, aby David był samotny. Więc Monika bierze starego robota misia o imieniu Teddy, który kiedyś należał do Martina i podarowuje go Davidowi, aby mógł mieć towarzystwo podczas ich nieobecności. Jakiś czas później David pokazuje Manys, że może przekazać dźwięk z jej telefonu, zmieniając się w głośnik. Dzwoni Henry, który nie słyszy Moniki z powodu trybu głośno mówiącego Dawida. Po wielu besztach David w końcu podaje jej telefon, a Monika otrzymuje ważne wieści. Kilka dni później Monika wraca do domu razem z Martinem, który wybudził się z zawieszonego snu i został wyleczony z rzadkiej choroby. Dni mijają, a Martin traktuje Dawida jak zabawkę, prosząc go, aby złamał dla niego rzeczy i kwestionując, jak został stworzony, gdy szturcha twarz. Zapytany o pierwszą rzecz, jaką pamięta, David rysuje ptaka z piórami wystającymi z ogona. Pewnego popołudnia Martin prosi Monikę, aby przeczytała mu i Dawidowi Pinokia, potajemnie mając nadzieję, że wyśmieje Dawida tą historią. Jednak David jest zafascynowany ideą przemiany marionetki w prawdziwego chłopca. Podczas lunchu Martin namawia Dawida do konkursu jedzenia. Monika i Henry panikują, wiedząc, że ten akt może złamać Dawida, ale chłopcy nie słuchają ich ostrzeżeń i jedzą dalej. W końcu David zatrzymuje się, gdy jedna strona jego twarzy opada, przerażając wszystkich. Następnie David zostaje zabrany do naprawy, podczas gdy Monika trzyma go za rękę. Jednak słysząc, jak mówi, że to nie boli, doprowadza ją do szału. Widząc, jak jego matka tak bardzo martwi się o Dawida, Martin jest zazdrosny, więc kiedy wracają do domu, oszukuje Dawida, by potajemnie obciął włosy Moniki, gdy śpi, mówiąc mu, że go za to pokocha. Początkowo David odmawia, ale Martin manipuluje nim, dopóki się nie zgodzi. Następnie David idzie do sypialni rodziców, aby obciąć Manys włosy nożyczkami. Ale w tym momencie Monika odwraca się i prawie zostaje zraniona ostrzami. Henry budzi się, gdy Monika krzyczy i ze złością potrząsa Dawidem, domagając się wyjaśnienia, dlaczego to zrobił, dopóki Monika go nie powstrzyma. Niektóre włosy spadają na podłogę i zostają znalezione przez Teddy'ego. Jakiś czas później, gdy przygotowują się do przyjęcia urodzinowego Martina, Henry próbuje przekonać Monikę, że David nie jest już wart ryzyka, ale Monika broni Dawida, mówiąc, że jest tylko dzieckiem popełniającym błędy. Podczas imprezy przyjaciele Martina wyśmiewają Dawida, szturchając jego syntetyczną skórę i używając noża, aby sprawdzić, czy nie odczuwa bólu.
To uruchamia program obronny Dawida, który sprawia, że chowa się za Martinem, ponieważ jest jedynym człowiekiem, z którym czuje się bezpiecznie. On również zaczyna się wycofywać, ale posuwa się za daleko i przypadkowo ciągnie Martina na dno basenu. Dorośli szybko przychodzą, aby wyciągnąć Martina z wody, aby przeprowadzić resuscytację, podczas gdy David może tylko patrzeć z basenu, jak zostaje sam. Po tym incydencie Monika staje się nieufna wobec Dawida, ale znajduje też piękne listy, które David dla niej pisze, pozostawiając ją rozdartą tym, co do niego czuje. W końcu decyduje, że nie ma wyboru i mówi Dawidowi, że pojadą na wycieczkę z Teddym, a David jest szczęśliwy, ponieważ myśli, że spędza dzień z matką. Następnego dnia Monika płacze, gdy jedzie do Cybertronics, aby zniszczyć Dawida. W końcu poczucie winy jest tak przytłaczające, że zmienia plan i jedzie samochodem do lasu, gdzie David niczego nie podejrzewając rozstawia piknikową matę. Monika szybko go powstrzymuje i w końcu mówi, że musi go zostawić na dobre. Zrozpaczony David błaga i przeprasza za wszystko, co zrobił, zastanawia się też, czy zostałby zaakceptowany z powrotem w rodzinie, gdyby stał się prawdziwym chłopcem jak Pinokio. Monika nie poddaje się jego prośbom i przed wyjściem daje Dawidowi trochę pieniędzy i mówi mu, żeby nikt go nie przyłapał, zwłaszcza Cybertronics. David przyczepia się do niej i nie chce jej puścić, więc Monika musi go odepchnąć, zaskakując ich oboje. Potem przeprasza i odjeżdża, zostawiając Dawida, by obserwował samochód w oddali. Tymczasem w Rush City, mecze o imieniu Joe pociesza emocjonalnie swoją klientkę przed spędzeniem z nią nocy, co jest jego pracą. Następnie Joe udaje się przez miasto, aby spotkać się z kolejnym klientem w hotelu. Właściciel prosi Joe o odznakę licencji na prowadzenie działalności, ponieważ grupa antyrobotów znana jako Flash Fair poluje na bezpańskie meshi w mieście, a następnie Joe zmienia kolor włosów przed pójściem do pokoju klienta. Kiedy siada na łóżku, jest zszokowany, gdy odkrywa, że jest ono mokre od krwi, a jego klient okazuje się martwy. W tym momencie w pokoju pojawia się mężczyzna, który potwierdza, że to on zabił kobietę. Joe zdaje sobie sprawę, że został wrobiony i natychmiast ucieka, aby ukryć się w zaułku, gdzie używa małego ostrza, aby usunąć swoją plakietkę licencyjną, aby nie można go było namierzyć. W lesie David mówi Teddy'emu, że chce znaleźć błękitną wróżkę z Pinokia, aby zmieniła go w prawdziwego chłopca. Nagle przejeżdża śmieciarka, aby wyrzucić złomowane części, a tony porzuconych mechów pojawiają się, aby przeszukać śmieci, aby się naprawić. Gdy David patrzy, nie wierząc w to, co widzi, pojawia się również Joe, a za nim leci samolot w kształcie księżyca. Okazuje się, że to grupa Flash Fair, a Meshi natychmiast zaczynają uciekać ze strachu, gdy są ścigane. Ta grupa porywa Meshi i niszczy je w programie, aby udowodnić swoją kampanię przeciwko robotom. Używają skanu w swoim samolocie, aby śledzić Meshi, ale jest też ich grupa, która pojawia się w lesie na motocyklach, które zaczynają ścigać Meshi przez las, ostatecznie wjeżdżając do małego miasteczka. Ci faceci strzelają dyskami magnetycznymi, aby uwięzić roboty, a kilka mechów zostaje niestety schwytanych. Ale Dawidowi i Teddy'emu udaje się podążać za kilkoma me do opuszczonego domku i spotykają mecze nianie, który oferuje opiekę nad nim. Niestety kierowcy nadal znajdują domek i niszczą ścianę, aby złapać ich wszystkich, podczas gdy samolot zabiera Joe w klatce. W walce David próbuje trzymać Teddy'ego, ale upada.
Przynajmniej wiązka gałęzi przerywa jego upadek, więc szybko dochodzi do siebie i rusza w pogoń za samolotem. Później na pokazie Flash Fair Teddy zostaje odebrany przez pracowników i wrzucony do rzeczy znalezionych. Na stadionie tłum wiwatuje, gdy stare i opuszczone meshi są niszczone przez wpychanie do armat i strzelanie w ogień. Przerażony David trzyma rękę Joe, który jest zaskoczony dotykiem. W międzyczasie Teddy'emu udaje się wydostać z rzeczy znalezionych i znajduje Dawida w klatce. W tym momencie mała dziewczynka podnosi Teddy'ego i widzi Dawida, myśląc, że to prawdziwy chłopiec. Wtedy dziewczyna podchodzi do ojca, który jest jednym z programistów serialu, a mężczyzna jest zaniepokojony słysząc, że wśród mechów jest chłopiec. Po powrocie do klatki David dowiaduje się od innych mechów, że ludzie wycinają je, aby zachować przewagę. Wtedy ojciec dziewczynki podchodzi do Dawida i używa przenośnego prześwietlenia, aby upewnić się, że David jest robotem. Ojciec jest zszokowany i zafascynowany zaawansowanym systemem Dawida, ale showrunner nie jest zachwycony i dochodzi do kłótni, podczas gdy David patrzy, jak mecze niania zostaje oblana kwasem w ramach gry. Showrunner nalega na umieszczenie Dawida również w serialu, ignorując wyjaśnienia programisty dotyczące tego, jak cenny jest David. Następnie showrunner zabiera Dawida, a ponieważ trzyma Joe za rękę dla bezpieczeństwa, obaj zostają zaciągnięci na pole i do kwasowej pułapki. Gdy showrunner przedstawia Dawida tłumowi, narzeka również na to, jak dziecko mecha obraża ludzką populację. Jednak tłum milknie, ponieważ nie jest przyzwyczajony do oglądania dzieci w serialu, a teraz czuje się skonfliktowany. Nagle kwas spada na ramiona Dawida, powodując, że krzyczy i płacze ze strachu. To przekonuje tłum, że David jest prawdziwym dzieckiem i są tak przerażeni, że zwracają się przeciwko showrunnerowi, rzucając w niego różnymi rzeczami, podczas gdy tata dziewczynki nakazuje strażnikom uwolnić Dawida i tuż przed rozpoczęciem zamieszek, pozwalając duetowi uciec. Bezpiecznie. W biurze Hobby'ego znajdują się różne zdjęcia dorastającego Dawida i okazuje się, że został zaprojektowany na cześć zmarłego syna Hobby'ego. Zespół przybywa, aby zgłosić, że David został zauważony na Flash Fair i zapewnia Hobby'ego, że mecze jest w porządku. Po powrocie do lasu David i Teddy zamierają, gdy nagle widzą księżyc, myśląc, że to samolot Flash Fair. Na wszelki wypadek wybierają inną trasę, a David dzieli się z Joe swoim życzeniem odnalezienia błękitnej wróżki. Joe mówi, że większość kobiet można znaleźć w Rouge City i zgadzają się tam razem udać. Najpierw potrzebują podwiezienia, więc Joe znajduje grupę nastolatków i używa hologramowego pióra, by nimi manipulować, obiecując w przyszłości wiele mech kobiet. Chłopcy podwożą ich, a kiedy docierają do miasta, Joe oprowadza Dawida, ucząc go o migających światłach i budynkach o dziwnych kształtach. David zostaje zafascynowany posągiem anioła, ponieważ myśli, że to błękitna wróżka i próbuje wejść do kościoła, ale Joe go zabiera. W końcu spotykają się z doktor No, programem, który służy jako wszechwiedząca encyklopedia. Korzystając z pieniędzy, które dała mu Monika, David dowiaduje się od No, że błękitna wróżka jest na końcu świata. Ta informacja pochodzi z cytatu Hobby'ego.
Joe nie lubi tego, ponieważ wie, że Meshi, które jadą na koniec świata, nigdy nie wracają, więc próbuje wytłumaczyć Davidowi, że ludzie nienawidzą robotów. Jednak David upiera się, że Monika go pokocha, jeśli jest prawdziwym chłopcem, nie wierząc Joe, kiedy mówi, że człowiek nigdy nie może pokochać mecze i krzyczy na niego za insynuowanie czegoś przeciwnego. Kiedy opuszczają sklep No, policjanci znajdują ich i aresztują Joe, wciąż myśląc, że zabił kobietę w hotelu. Ciekawski, David siada za kierownicą helikoptera i włącza go, ale oczywiście nie może go kontrolować, a jego tak zwane pilotowanie powoduje ogromny chaos w mieście, niszcząc rzeczy i prawie uderzając ludzi. Gdy obywatele uciekają w panice, Joe wykorzystuje rozproszenie uwagi, by uciec przed glinami i ponownie połączyć się z Davidem. Joe wskakuje do helikoptera, przejmuje stery, aby płynnie latać pojazdem i bezpiecznie uciec. Kilka godzin później docierają na pustkowie, które wcześniej było Manhattanem, które Joe nazywa miejscem płaczu lwów. Po kłopotach z podnoszącym się poziomem mórz pozostałe części miasta pozostają w ruinie i pod wodą. David znajduje kilka posągów lwów, z których pysków wylewa się woda, co przypomina mu cytat Joe. Widząc to jako znak, lądują helikopterem w budynku obok lwów, potem David i Joe szukają profesora Hobbiego. David znajduje drzwi z cytatem z bajki i przechodzi przez nie, znajdując krzesło z kimś na nim. Kiedy się odwraca, David jest zszokowany, gdy widzi dziecko, które wygląda dokładnie tak jak on. Drugi David po prostu się uśmiecha i zaprasza go do wspólnego czytania, mówiąc, że jest prawdziwy. Ale pierwszy David myśli, że ten facet go zastąpi. Wściekły David chwyta lampę i uderza nią o stół i głowę drugiego Davida, ujawniając, że to także mecze. Przerażony Joe odchodzi, podczas gdy David rzuca się, krzycząc, że jest wyjątkowy i wyjątkowy. W tym momencie pojawia się profesor Hobby, aby go powstrzymać i zapewnia Davida, że jest prawdziwym chłopcem, twierdząc, że jest swoją własną błękitną wróżką. Wskazówki doktor No dotyczące znalezienia błękitnej wróżki zostały wyraźnie stworzone, aby doprowadzić Davida do profesora Hobbiego, a podróż była również sprawdzianem motywacji Davida, aby sprawdzić, czy jest wystarczająco silna, by skłonić go do pogoni za nieznanym marzeniem, czego inne meshi nie mogą zrobić. Hobby wychodzi z biura, aby zebrać swój zespół, pozostawiając Davida myślącego o tym, że jego podróż była częścią czyjegoś projektu. Następnie David wchodzi do innego pokoju, gdzie znajduje kilka innych mechów, które wyglądają jak on, w tym jeden, który jest wciąż otwarty. Podchodzi do okna i widzi ptaka, którego pamięta jako swoje pierwsze wspomnienie, które okazuje się być posągiem przed biurem. Kilka pudeł jest ułożonych, gdy David i jego żeńska odpowiedniczka są masowo produkowane na sprzedaż. Zdając sobie sprawę, że nigdy nie był wyjątkowy, David wychodzi na zewnątrz i wpada do wody, podczas gdy Joe patrzy z helikoptera. Podwodny pęczek ryb niesie Davida, dopóki nie upada przed czymś, co przykuwa jego uwagę. David wyciąga rękę, ale Joe znajduje go pierwszy i odciąga za pomocą wysuniętego ramienia helikoptera. Po wyjściu David zdaje sobie sprawę, że znalazł błękitną wróżkę pod wodą. Niestety, zanim udają się dalej, Joe zostaje nagle namagnesowany przez unoszący się nad nimi policyjny helikopter. Joe żegna się z Dawidem, prosząc go, by opowiedział swoją historię paniom, gdy dorośnie jako prawdziwy chłopiec. Następnie aktywuje tryb łodzi podwodnej helikoptera przed odpłynięciem. Zdeterminowany, by znaleźć błękitną wróżkę, David pilotuje przekształcony helikopter w opuszczony karnawał z Teddym u boku. Oglądają wszystkie atrakcje przedstawiające bajki i ostatecznie odkrywają Pinokia, za którym podąża, aż w końcu znajduje posąg błękitnej wróżki. W tym momencie diabelski młyn zapada się na szczycie helikoptera, zatrzymując ich. Dawidowi to jednak nie przeszkadza, patrzy tylko na błękitną wróżkę i błaga ją, by zrobiła z niego prawdziwego chłopca. Jednak wróżka nie odpowiada, a lata mijają, a David wciąż tam tkwi, nigdy nie tracąc nadziei, nawet gdy światła zaczynają gasnąć. Dwa tysiące lat później świat pokryty jest lodem i śniegiem, a ludzi już na jakiś czas nie ma. Pewnego dnia pojawia się obcy statek kosmiczny i leci wokół Manhattanu, kolonizując planetę. Tam przenoszą helikopter Dawida, znajdując go i Teddy'ego na lodzie. Szybko go reaktywują, a David wpada w konwulsję, zanim zauważa przed sobą błękitną wróżkę. Natychmiast wysiada z helikoptera i zbliża się do zamarzniętego posągu, podczas gdy obce stworzenia go obserwują, po czym dotyka błękitnej wróżki, powodując, że pęka i pęka przed nim. Obcy wykorzystują tę szansę, aby przeskanować pamięć Dawida, aby lepiej zrozumieć planetę. I nagle David znajduje się przy stole w domu Moniki. Dom wygląda dokładnie tak, jak go zapamiętał, a David niecierpliwie szuka Moniki, ale odpowiada inny głos. David jest zaskoczony, widząc, że błękitna wróżka żyje i rozmawia, i prosi ją, by zmieniła go w prawdziwego chłopca, ale ona przyznaje, że nie może tego zrobić. Obcy używają błękitnej wróżki, aby porozmawiać z Dawidem, informując go, że Monika zniknęła, a wróżka też nie może jej ożywić, ponieważ jej szczątki też już dawno zniknęły. Podczas gdy David opłakuje, Teddy podchodzi do niego, aby przypomnieć Dawidowi o tym, jak obciął włosy Manys i ujawnia, że zachował ten sam kosmyk włosów, co oznacza, że kosmici mogą teraz przywrócić jego matkę. David idzie do swojej starej sypialni i czule wspomina swojego przyjaciela Joe, podczas gdy Teddy się naprawia. W tym momencie widzą postać w drzwiach i myślą, że to Monika, ale tak naprawdę to obcy, który przyznaje, że jest zafascynowany ludźmi. Chce przywrócić ludzkość, używając organicznych śladów do ich sklonowania, ale niestety wszystkie jego próby jak dotąd zawiodły, ponieważ klony żyją tylko jeden dzień. Stanie się tak również, jeśli sprowadzą Monikę z powrotem. David wciąż ma nadzieję, że Monika będzie wyjątkowa jak on i będzie trwać wiecznie, tak jak on, uwięziony w helikopterze, więc idzie jej szukać. Znajduje ją w jej sypialni i zaczyna płakać, odgarniając jej włosy z twarzy. W tym momencie Monika budzi się i wita Dawida ciepłym uśmiechem. W ten jeden dzień David i Monika mogą spędzić razem trochę czasu. David radośnie pokazuje Manys obrazy z jego podróży, bawią się w chowanego i też świętują jego urodziny. Kiedy światła na zewnątrz przygasają, David kładzie Monikę do łóżka, martwiąc się, że się nie obudzi. Nagle Monika mówi mu, że go kocha, co sprawia, że David uśmiecha się z mieszaniną smutku i radości. Potem decyduje się spać obok niej, po raz pierwszy w życiu sięgając po marzenia.